Przejdźcie, przejdźcie tam jeszcze, przejdźcie tam jeszcze.
Cybulski.
Druhowie, troszeczkę jeszcze z 2 metry do tyłu.
Poprosimy druha Andrzeja o słowo wstępne.
Szanowni księża, druhny i druhowie, przyjaciele harcerstwa, to piękne świadectwo patriotyzmu i przypominania tych dat i tych ciężkich dla naszego narodu, dla naszej Polski chwil. 1 września, a potem 17 września Sowieci zaatakowali Polskę. A potem dużo nieszczęść, bitw w całej Polsce i poza granicami. I Katyń. Wspominamy tych wszystkich, którzy zostali rozstrzelani w Lesie Katyńskim, w Miednoje, w Starobielsku, w Charkowie. To nasi żołnierze polscy, oficerowie, ale też i harcerze, którzy z krzyżem harcerskim walczyli o to, żeby nasza ojczyzna Polska była ojczyzną wolną, bezpieczną. Dziś żyjemy w czasach bezpiecznych, ale musimy pamiętać, a szczególnie wy najmłodsi, że ten polski żołnierz przelał krew. Tu mamy symboliczny obelisk i tu jest posadzony dąb katyński. To właśnie ksiądz proboszcz pewnego razu doszedł do wniosku, że tu na terenie parafii takie miejsce powinno znaleźć się. Ale chcę też powiedzieć, że w tej miejscowości, w Kopisku i tu, w tych lasach, w Puszczy Knyszyńskiej działały oddziały Armii Krajowej.